Z tej strony Milka. Właśnie dziś nagrywam odcinek i pokazuję Wam, gdzie tajemnica numer 2. Jeszcze nie widziałam, że ktoś to nagrał, to więc ja dzisiaj Wam pokażę. Tutaj była ta tajemnica, a ja ją już zebrałam, to więc pokażę Wam właśnie, gdzie ta tajemnica. To więc tak, jak jest tutaj ten Cezar, u góry jest VIP, to tutaj właśnie naprzeciwko, że naprzeciwko sobie mówię, tutaj właśnie się idzie, o, i tutaj jest to siano, a tu jest właśnie ta tajemnica, o którą nam chodzi. Tu jest taka dziurka i my musimy tu wejść. Czekajcie, o, tutaj musimy iść teraz po schodach. O, i tu jest ta tajemnica. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!